Przyciskamy z jednej strony, jak i z drugiej.
Odlecieć tak, odlecieć daleko za lasem, górami, rzeką odlecieć i mieć wszystko gdzie.
Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale CBD Tester. Dzisiaj stestujemy sobie coś nowego, a praktycznie zrobimy hash CBD domowym sposobem, czyli to, na co wielu z Was czekało. Obejrzałem sobie kilka filmów na YouTubie dotyczących tego, jak robić hash domowym sposobem. No i dzisiaj stestujemy, czy rzeczywiście da radę. Jest to kanał CBD Tester, a więc myślę, że temat jest jak najbardziej dobry na ten kanał i wiem, że też tego oczekiwaliście, bo piszemy razem i pod filmami, i na Discordzie, do którego zapraszam. Link do Discordu macie na dole w opisie filmu, a ja zaczynam działać tutaj i pokazuję Wam, co jest potrzebne, by taki hash stworzyć albo chociaż spróbować zrobić. Będzie nam potrzebne oczywiście żelazko, deska do prasowania albo inna deska. Ja na tej desce i tak jeszcze położę deskę tą, bo trzeba będzie bardzo mocno przyciskać żelazkiem. Trichomy. Trichomy mam dwa. Kupiłem sobie na Allegro jeden trichom, pudełeczko z trichomami i kupiłem drugie od kombinatu konopnego. Zaraz sprawdzimy sobie, czy jest to możliwe. Będziemy do tego jeszcze też potrzebować kartkę papieru, wodę w jakimś naczyniu oraz papier do pieczenia. Bierzemy sobie taki kawałek papieru do pieczenia. O, gdzieś taki może. Na początek weźmy sobie ten oto z Allegro. Zobaczymy jak i czy da radę. Wysypiemy sobie trochę tego. Wziąłem całe, wysypałem całe. Jak się nie uda, to będę miał trichom na testy, albo w sumie trzeba będzie kupić nowy, także no, życzcie mi, żeby się to wszystko tutaj udało. I teraz zawijamy jeszcze papier zwyczajny. Może być od drukarki, może być jakaś gazeta. Mamy i teraz maczamy to w wodzie. Dlatego, żeby po prostu też nie przypaliło się nam. Dobra. Bierzemy żelazko i mocno przyciskamy. Przyciskamy z jednej strony, jak i z drugiej.
I jeszcze raz. Gorące. I jeszcze raz. Myślę, że też dużo zależy od tego, czy dane trichomy są żywiczne. A więc teraz otwieramy, sprawdzamy, czy się udało, czy jeszcze nie. No, płaskie są, ale czy się udało? To bym nie powiedział. Zobaczcie. Ładnie pachnie. Jest płaskie, ale bardzo kruche. I jeszcze raz. Trzeba uważać, żeby nie spalić, nie? Dobra, myślę, że wystarczająco już tutaj zrobiliśmy. Jeżeli teraz się udało, no to myślę, że po prostu za mało żywicy ma dany pyłek. No, wygląda to podobnie. Zobaczcie. To z tego, co słyszałem, musi się teraz ostudzić. Także odłożymy sobie to na bok i spróbujemy zrobić z pyłku od kombinatu konopnego. I spróbujemy teraz może, nie wiem, mniejszą ilością. Skoro 1 gram był za dużo, to może mniejsza ilość będzie lepsza. Albo większa. Tu macie taki pyłek. Zobaczcie. Słyszałem też, że dobry hasz robi się z pyłku z herbaty konopnej, także to też będziemy testować w kolejnych odcinkach. Na razie mam tutaj te takie dwa pojemniczki trichomowe, także sprawdzimy, czy to da radę. Dobra. Może mniej papieru trzeba. Dobra, odwrócimy nawet deskę, bo tu jest bardziej jakby, że tak powiem, wypukła. Papier jest mokry. No i sprawdzamy. Jeszcze raz.
Pachnie ładnie. No, wygląda chyba nieco lepiej, podobnie jak ten w sumie. Zobaczcie. Jak taki listek. Ładny haszyk. A tu mamy taki bardziej sypki się zrobił jednak z tych trichomów z Allegro. Pokażę wam. No tutaj nawet powiem wam, że ciekawie. Teraz pokażę wam, jak wygląda na przykład hash już gotowy od innej firmy. Żebyście mieli porównanie. Przykładowo tu mamy jeszcze hash Hip Hop Haze od Spoko CBD. Tak wygląda, taka czekoladka, także no nie z każdego pyłku zrobimy taki fajny, miękki, kleisty hash. Tu naprawdę potrzeba, widzę, żywicy, bo tutaj no myślę, że za dużo jej nie ma. Ten od Spoko CBD Hip Hop Haze jest naprawdę bardzo ciekawy i bardzo fajnie działa. Już sprawdzałem sam i też moi znajomi sprawdzali. Bardzo smakuje i relaksuje. Też możecie zobaczyć odcinki, gdzie go testowałem, o tutaj na przykład. Też na ten hash macie minus 10% na hasło CBD tester oczywiście. To tyle, jeżeli chodzi o hash. No, coś tam wyszło dzisiaj. Także podajcie mi może też, proszę Was, jeżeli macie jakieś ciekawe trichomy, jakieś ciekawe pyłki, które można spróbować, dajcie mi znać, jak się nazywają, gdzie można kupić. Spróbuję i może zrobimy drugą część tego, a być może wyjdzie i ładny, ciekawy haszyk. Jak widzimy, z tego białego pyłku wychodzi no mniej więcej coś takiego, jak dzisiaj zobaczyliście. To co? Ja wyrzucam te rzeczy na bok, no i zaczynam dalej, że tak powiem, prasować. Także do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, bo na 2000 subskrypcji, jak już będzie tutaj na kanale, jak będzie nas już 2000 osób, robię super live'a, gdzie będziecie mogli wygrać naprawdę rewelacyjne nagrody, olejki, hasze, jakieś rzeczy ode mnie, też płyty i inne akcesoria do palenia. Także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam. Myślę jeszcze, że nagram kolejny odcinek z testu, jak smakują hasze domowej roboty. Dzięki, że byliście w tym odcinku. Pozdrawiam Was serdecznie. No i do kolejnego i zapraszam na Discorda. Bless!